11 tom, 15 kwietnia 1916. Jezus jest Słowem, które pomnaża się we wszystkich czynach wszystkich stworzeń. Ten, kto żyje w Jego woli, czyni to razem z Nim. Żyję i umieram z powodu nieustannej nieobecności mojego słodkiego Jezusa. Dziś rano znalazłam się całkowicie w Jezusie, jakbym pływała w bezmiarze mojego najwyższego dobra. Potem spojrzałam wewnątrz siebie i ujrzałam w sobie Jezusa. Poczułam, jak przemawia cała istota Jezusa, stopy, ręce, serce, usta, krótko mówiąc wszystko. Były to głosy, a co zadziwiające, głosy te stawały się ogromne i pomnażały się dla każdego stworzenia. Stopy Jezusa przemawiały do stóp i do każdego kroku stworzeń. Jego ręce przemawiały do ich uczynków, Jego oczy do ich spojrzeń, Jego myśli do każdej myśli. Cóż za harmonia między Stwórcą a stworzeniami! Cóż za czarujący widok! Cóż za miłość! Ale niestety wszystkie te harmonie były przerywane przez niewdzięczność i grzechy stworzeń. Miłość była odwzajemniana zniewagami. Jezus pełen smutku powiedział do mnie: Córko moja, ja jestem Słowem, czyli tym, który przemawia, a moja miłość do stworzenia jest tak wielka, że pomnażam się w wielu głosach, w zależności od tego, jak wiele czynów, myśli, uczuć, pragnień itd. dokonuje każde stworzenie, gdyż pragnę, aby odwzajemniali mi się swoimi czynami dokonanymi z miłości do mnie. Daję miłość i pragnę miłości. Otrzymuję jednak zniewagi. Daję życie, oni zaś, gdyby mogli, daliby mi śmierć. Ale mimo wszystko prowadzę dalej swój kochający urząd. Wiedz jednak, że dusza tego, kto jest zjednoczony ze mną i żyje moją wolą, pływa w moim bezmiarze i dlatego jest wraz ze mną moim głosem. Tak więc, kiedy idzie, jej stopy przemawiają do grzesznika. Jej myśli są głosami w umysłach stworzeń. Tak samo jest z całą resztą.
Tylko w tych duszach znajduję jakby wynagrodzenie w dziele stworzenia. Kiedy widzę, jak wnikają w moją wolę i czynią ją swoją władczynią i działają na sposób boski, nie mogąc uczynić z siebie niczego, aby stawić czoła mojej miłości i utrzymać harmonię między mną a sobą, moja miłość znajduje ulgę i miłuje je bardziej niż wszystkie inne stworzenia. Fiat.